Pracować.
A teraz przerwa na reklamę. Na Niku.
T-Racers! Ciężarówka Thunder! Wybierz swoje auto! Połącz części! Gotowi? Jazda! I następny wyścig! Gotowi? Start! Ciężarówka T-Racers Thunder od Magic Box.
Wygrałaś?
Nie.
A chcesz zagrać?
Tak.
Gotowa?
Tak.
Okej.
Wow, popatrz, ten był ogromny.
Uważaj!
Ładnie.
Tak, super!
Dołącz do przygody z LEGO Dreams.
Kolejne wspomnienie do mojej kolekcji.
Nigdy wiedźma! Ona ucieka! Co teraz?
Przebuduj niesamowite postaci i broń świata snów przed nigdy wiedźmą. Nowe zestawy LEGO Dreams już dostępne.
Super Things Turbo Warriors! Złoczyńca ucieka na motorze, a superbohater rusza w pościg! Transformacja! Gotowi do walki! Zmień je w roboty, aby rozpocząć bitwę! Super Things Turbo Warriors od Magic Box!
Przedstawiamy pojazdy wyścigowe LEGO Technic McLaren E V. Wytrzymałe, szybkie, niesamowite pojazdy. Spraw, żeby się ścigał. Spraw, by był szybszy. Spraw, żeby działał.
Nadciąga King Shark, by wszystkich schwytać! Ale dzięki monecie udaje im się uciec. Wszyscy na pokład! Przygotuj okręty i ognia! Co za przygoda! King Shark i statki Piratix od Magic Box.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego kropka com. Urodzinowy domek Gabi ma ponad sześćdziesiąt centymetrów i sześć fantastycznych pokojów. Dodatkowo balkony i elementy wystroju. A teraz jeszcze więcej zabaw do odkrycia w zestawie z salą balową. Nowy imprezowy domek Gabi od Spin Master. Twoje ulubione Pokemony w nowej serii klocków Mega! Mnóstwo Pokemonów do zbudowania i odkrycia. A z Pokebolami zabawa jest jeszcze lepsza. Oto zwycięska drużyna. Zabawa bez końca z Pokeball od Mega. Mega! Kochamy konie! Interaktywny koń tańczy i wydaje dźwięki. Przekąskę? Najnowsze przygody w serialu Barbie Wielki Pościg. Lalki i tańczący koń Barbie sprzedawane oddzielnie. Możesz być kim chcesz.
Pamper Pets. Słodkie pupile w przenośnych domkach. To chłopiec czy dziewczynka? Każdy ma trzy akcesoria niespodzianki. Czas na posiłek. O, ktoś zrobił siusiu. A teraz nowość. Pamper Pets Panda. Pamper Pets tylko od Simby.
Disney Księżniczka. Karota zamek dwa w jednym. Magiczna zmiana. Karoty zamek. Czas na kąpiel Arielki. Jest też Sebastian. Piana na zjeżdżalni. A teraz wspólne tańce. Zestawy i lalki Disney Księżniczka sprzedawane oddzielnie.
Myśl jak Minecrafter? Buduj jak Minecrafter!
Czy wszyscy są gotowi? Hej wszystkim! Spójrz na te akcesoria! Barbie Dream Besties!
Nie ma lepszej atrakcji niż klocki Mini Wafle. W te święta niech pochłonie was magia kreatywności z klockami Mario Inex.
Sprawdź na marioinex kropka p l i w dobrych sklepach z zabawkami.
Prosto z Jurassic World zakamuflowany Indominus Rex rusza na polowanie. Jest blisko. Uwaga! Atak z ukrycia! Skanując kod możesz dodać dinozaura do wirtualnej kolekcji i grać w super gry.
What is the color of love?
Blue.
Blue. You light my fire.
The love that I have for her is immeasurable in a way that I'll never have with anyone else. No matter where we are, where we go, it's just about us.
Pora na Hot Wheels T-Rex Mega Transporter! Lepiej się pośpiesz, bo cię pożrę! Przekształć go w potężnego T-Rexa i ścigaj się po grzbiecie dinozaura! W Hot Wheels City odjazdowe przygody czekają na każdym zakręcie! Hot Wheels T-Rex Mega Transporter!
Zygzak wznawia konkurs na najszybszy przejazd! Po prawej przystań! Wow! Wyścig uliczny! Podkręcamy tempo tej wycieczki! Ciekawe, czy pokonacie mnie w konkursie na najszybszy przejazd! Twoje miasto bez limitu!
Nowe zestawy Lego City już w sprzedaży.
Prosto z serialu Hot Wheels na start! Ultra myjnia rekina! Czas na mycie! O nie, jestem przynętą na rekiny! Czas się stąd wydostać! Ale najpierw szybkie zanurzenie w wodzie po niesamowitą zmianę koloru. Przygody z serialu Hot Wheels na start z zestawem Hot Wheels. Ultra myjnia rekina.
Bez względu na to, z kim spędzasz ten magiczny czas, spraw, aby każda chwila miała znaczenie. Dzięki luksusowym zestawom podarunkowym od Rituals.
To była reklama na Niku. Już za chwilę SpongeBob Kanciastoporty na Nickelodeon. Jesteś superfanem tej supergwiazdy?
Zobacz, jak być bardziej Patrykowy. Bądź zawsze głodny przygód. Pokaż się z najlepszej strony. Dziel się z przyjaciółmi. I na koniec oglądaj nowe odcinki serialu Patryk Rozgwiazda Show. Już wkrótce na Nickelodeon. Słuchajcie, bo Harmidom w realu u, powraca we wstrząsających nowych odcinkach.
Wow.
Gotowi? Nowe odcinki Harmidomu w realu. W następnym tygodniu od poniedziałku do piątku o osiemnastej na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku. Ryder i pieski wyruszają na morską wyprawę w niezwykłym przedstawieniu Sea Patrol Live. Wielka piracka przygoda. Wszystkie łapy na pokład. Dołącz do Marshalla, Chase'a, Sky, Rubla, Rockiego i Zumy. Pomóż pieskom patrolować morze. Dołącz do zabawy w pełnym akcji wydarzeniu na żywo. Od szesnastego listopada do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w pięciu miastach w Polsce. Bilety na alter art show kropka p l. Dołącz do przygody z LEGO Dreams.
Kolejne wspomnienie do mojej kolekcji. Nigdy wiedźma! Ona ucieka! Co teraz?
Przebuduj niesamowite postaci i broń świata snów przed nigdy wiedźmą. Nowe zestawy LEGO Dreams już dostępne.
Kukilus Golden Gala Deluxe. Modne torebki z laleczką Golden Gala Chloe lub Taylor. Trzy stroje do wyboru oraz trzy różne buzie. Takie śliczne! Wybierz swój styl. Kukilus Golden Gala Deluxe Set od Magic Box. Projekt Plusz, kwiecista zabawa. Udekoruj swojego pluszaka. Możesz nawet pokolorować mu włosy. A po zabawie wystarczy go wyprać i możesz zacząć od nowa. Jednorożec, narwal i koala. Projekt Plusz, kwiecista zabawa. Dostępny w sklepach Biedronka.
Zwierzaki bąbelki malutkie wciąż. Kiwają główkami.
Tyle jest tu. Te słodkie maluszki zielone są. Wow! Malutkie pet shopy, malutkie pet shopy.
Paczka Littlest Pet Shop dostępna w sklepach z zabawkami.
Littlest Pet Shop.
Co jest w pudełku? To Pixie, interaktywne zwierzątka! Nowi magiczni bohaterowie do głaskania! Wow, dwadzieścia magicznych zwierzątek do opieki! Gotowi na gry i zabawy! Dostępne także z postaciami Disneya.
Naciśnij ten przycisk. Gotowa?
Tak.
Do dzieła. Musimy w górę. Zmienisz się w słonia? Teraz jesteśmy słoniami.
Psiknę cię.
<laughs> Nie pryskaj. Czym dalej lepsza.
Tak.
Udało się.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego kropka com. Ten piesek to jest dalmatyńczyk Spot. Ten piesek możesz wziąć na spacer, bo gdy zabierzesz kość, zacznie płakać. Ten piesek Dalmatyńczyk Spot płacze prawdziwymi łzami. Gdy go pogłaszczesz i dasz mu kość, uspokoi się. Dalmatyńczyk Spot.
Zabawki z E P. Wielka frajda!
Pamper Pets Kucyk. Czas na karmienie z butelki. Pieluszka zmienia kolor. To magia. Oczyścimy mu kopytka. A teraz uczeszemy ogon. Może zje marchewkę. To chłopiec. Pamper Pets Kucyk. Tylko od Cindy. So Slime tęczowe kreacje mikser. Włóż slime, dodaj barwniki i zmiksuj wszystko razem. Na koniec dodaj dekoracje. Jest ich tyle do wyboru. So Slime Mixer. Dostępny w sklepach Biedronka.
La cucaracha to gra planszowa, gdzie karaluch zmywa dzik. Jeśli go złapiesz, zanim się schowa, to zostaniesz mistrzem gry.
Ścigaj karalucha w labiryncie i złap go w pułapkę. Nowa La Cucaracha teraz z dodatkowym wariantem gry.
Balonowa strzelnica. Najzabawniejsza gra zręcznościowa. Chcesz spróbować czegoś nowego i bawić się jak w Luna Parku? Celuj i przebij wszystkie balony. Trzy poziomy trudności. Zegar tyka. Pospiesz się. Kto przebije więcej, wygrywa. Zabawna gra, w której musisz się wykazać refleksem i celnością. Balonowa strzelnica.
Zabawki z E P. Wielka frajda!
What is the color of love?
Blue. Blue. You light my fire. The love that I have for her is immeasurable in a way that I'll never have with anyone else. No matter where we are, where we go, it's just about us.
Projekt Plusz. Udekoruj swojego pluszaka, a po zabawie po prostu wybierz i zacznij od nowa. A jeszcze więcej zabawy z gwiezdnym jednorożcem ze świecącym rogiem. Zadaj mu pytanie, czy ona jest moją najlepszą przyjaciółką? Tak! Jednorożec ze świecącym rogiem dostępny w marketach Dino.
Do odkrycia różne wymiary zabawy. Start! Zbuduj imponujące tory z Gravitrax, a twoje kulki wykonają niesamowite sztuczki. Co za akcja! Albo składaj samodzielnie samochody i najwspanialsze budowle świata z puzzlami trzy D. Ekstra! Tory Gravitrax można powiększać bez limitu. Ogranicza cię tylko wyobraźnia. Można się bawić i rozwijać wyobraźnię przestrzenną z puzzlami trzy D bez użycia kleju. Gravitrax i puzzle trzy D. Różne wymiary zabawy.
Projekt Moda. Nowe wyzwanie dla fanek mody. Możesz zaprojektować własną kolekcję ubrań i skorzystać z gotowych szablonów, prawdziwych materiałów krawieckich, modnych naklejek i dodatków. Projekt Moda.
Zabawki z E P. Wielka frajda! Wow!
Opel Astra Electric. Opel Astra z automatyczną skrzynią biegów już od dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych. To była reklama na Niku. Jesteście gotowi?